Biała Podlaska, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina jedenasta czterdzieści siedem. Przekaz numer tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno spragniony jestem waszej czystej, świętej miłości, lecz kto mi ją da bezinteresownie? Im więcej dacie mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła, nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. Chcę siać na was moją miłością, która nie posiada jakichkolwiek ograniczeń. Nie ma dla mnie większego znaczenia, że nie zawsze nad sobą panujecie, że dość często upadacie. Jest bardzo ważnym, abyście z każdego upadku powstawali, bo to ja jestem waszą siłą i mocą, na której powinniście się opierać. Nie dajcie się zwodzić ojcu kłamstwa, który nad wami pracuje, zwodzi was, okłamuje tylko po to, aby wciągnąć was w matnie swoich pułapek. Dziś bardziej niż kiedykolwiek wcześniej demony pracują nad wami, aby nie dopuścić do waszego uświęcania się i radości. Szatan to dawny anioł, nadal posiada anielską naturę, choć grzech, który popełnił, całkowicie zerwał łączność z Bogiem i Jego świętymi łaskami. Dlaczego człowiek przegrywa w walce ze złymi duchami? Upadli aniołowie są mądrzejsi, inteligentniejsi, o wiele bardziej przebiegli od ludzi, posługują się hipnozą i znieczuleniem demonicznym i nimi na was oddziaływują. Demony wmawiają wam bezsens walki z nimi, wmawiają wam, że są zwycięzcy, zagłuszają wam wyrzuty sumienia swoim demonicznym działaniem. Człowiek nie widzi prawdy, nie odczuwa jej zagłuszony działaniem demona, kroczy za jego zgubnymi propozycjami. Ludzie w większości biorą głos demona za głos anioła lub kogoś z nieba, zaczynają wypełniać demoniczne oszustwo, wcielając je w życie. Od pewnego czasu demony wzięły na cel duchowieństwo wszystkich szczebli, a ci już nie potrafią skutecznie się bronić, walczyć ze złymi duchami. Mało który kapłan i biskup się umartwia, modli się, pości. Większość kapłanów na wschodzie i zachodzie już nie wierzy, poddając się demonicznej indoktrynacji, wierzą, że co by nie robili, to będą zbawieni. Mniemają, że piekło jest puste, że nawet demony się nawrócą.
Niestety, apokatastazy nie będzie. Ten, kto trafia do piekła, pozostaje w nim na zawsze. Pragnę, aby moi kapłani wszystkich szczebli się nawrócili, odwrócili się od zła swoich złych uczynków. Pragnę o moi kapłani waszej modlitwy, postów, waszego wysiłku, waszej ofiary. Jeżeli nie wysilicie się, jeżeli nie otrząśniecie się z letargu i zastoju duchowego, demon was podepcze, weźmie was pod swoje kopyta. Z demoniczną radością zaśpiewa hymn triumfu nad wami. Kapłani i biskupi oraz kardynałowie już dawno utracili swoją siłę duchową, dali sobie wmówić diabłu, że on jest od was o wiele mocniejszy, że jakakolwiek walka z nim, to próżny trud, to daremny wysiłek. Pozornie to szatan triumfuje, to on już przedwcześnie śpiewa hymn zwycięstwa. Niewielu słucha tego, co mówię przez moich prawdziwych proroków, jest też wielu takich proroków, którzy dobrze zaczęli, lecz przestali czuwać, dali się ogłupić diabłu, przekazują swoje słowa i słowa demonów, wmawiając wam, że są to słowa z nieba. Tych ludzi cechuje buta, zarozumiałość, arogancja, wielka pycha. Obecnie ataki szatana skupiają się na Polsce i Polakach, to wy jesteście dla demonów ostatnią ważną przeszkodą w zaprowadzeniu jego całkowitego królowania. Jest mała grupka ludzi i kapłanów, którzy podtrzymują jeszcze ten świat w istnieniu. Od lat wołam o nowe ofiarne dusze, które pomogą mi wyrwać diabłu liczne dusze ludzi, w tym dusze kapłanów wszystkich szczebli. Szatan wprowadza swoje nowe prawa i zarządzenia do wnętrza Kościoła Świętego. Biskupi i kardynałowie ustawiają prawo, które tak bardzo znieważa Boga. Niewielu słucha tego, co ja chcę, przekazując w orędziach. Także w Polsce pojawią się kobiety, jako szafarki Komunii Świętej. Jest to przekleństwo i obrzydliwość w moich oczach. Szatan wprowadza otwarcie swoje zarządzenia, a moi kapłani wszystkich szczebli, zamiast mnie służyć, służą Lucyferowi. Nim poleje się dużo krwi i dam wam Ducha Świętego, który oświetli was i wasze dusze światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Każdy żyjący człowiek ujrzy swe czyny oraz swoje postępowanie oczami Boga. To spowoduje u wszystkich wielki szok, wielki wstrząs. To obudzi serca wielu ludzi, w tym wiele serc kapłanów wszystkich szczebli. Do tych wydarzeń pozostało kilka miesięcy. Dlatego wołam i proszę o waszą modlitwę, post i jałmużnę, waszą pokutę, ofiary kogo się tylko da, każdego, kto pozwoli się porwać Bożemu Duchowi.
Nie żałujcie swoich modlitw, ofiar i wysiłków, one nie pójdą na marne. Wysila się wiele osób, wysila się Maryja, lecz mimo wszystko to jest kropla w oceanie potrzeb. Dopiero oświetlenie sumień obudzi ducha w narodzie polskim, w tym ducha polskiego duchowieństwa. Dopiero wtedy rozpoczną swoją pracę dla Boga, lecz dla wielu z nich będzie o wiele za późno. Nie chcę przelewu waszej krwi, lecz dopuszczę do tego, jeśli nie pozostawicie mi innego wyjścia. Szatan chce dla was pożogi wojennej w całej Polsce, on chce Polaków masowo eksterminować. Maryja robi co może, aby was ratować, lecz i ona nie daje rady. Szatan porywa do swojego działania zbyt wielu ludzi, w tym kapłanów wszystkich szczebli. W swoim czasie pokażę żywemu płomieniowi o wiele więcej, dam mu nowe możliwości, lecz jeszcze nie teraz. Niebawem przeprowadzę jego duszę przez pełne oczyszczenie. Wiem, że jest dość delikatny, nie jest gotowy na to, co go czeka. Po jego oczyszczeniu dam mu więcej łask i darów niż innym, a dar mu dany, ofiarowany pomoże wielu, lecz będą też tacy, co go zlekceważą. Już teraz trwajcie przy mnie, już teraz podążajcie do wypełnienia każdej woli Bożej. Każdy, kto będzie nosił medalion Bożej Nadziei, będzie pod osobistą ochroną Trójcy Świętej i Maryi. Będą się działy liczne cuda przez ten medalion. Chcę, by każdy z was na bieżąco realizował wolę Bożą. Nie poddawajcie się sile, ani panowaniu demonów, czyńcie co zdołacie, aby trwać przy Bogu, resztę pozostawcie Bożemu działaniu. Każdy prawdziwy prorok otrzymał na ten czas zadanie do wypełnienia. Zadania żywego płomienia dopiero są przed nim. Wiem, że ma już wszystkiego dosyć, ale wytrzymaj, synu, poddaj się ochotnie pod działanie Trójcy Świętej, reszta należy do Boga. Szatan wam wmawia nieprawdę, mówi, że wszystko jest stracone, że nic nie da się uratować, czyni co tylko zdoła, aby was zniechęcić, osłabić. Naciska na wasze największe wady i słabości, aby wam pokazać, jak słabi, nędzni, nieporadni jesteście sami z siebie. Teraz chcę, abyście mi codziennie siebie oddawali, wszystkie swoje słabości, ułomności. Zechciejcie się zjednoczyć z Trójcą Świętą i Maryją i razem uderzmy szatana, w ten sposób błyskawicznie zostanie pokonany. Każdy w swoim sercu wie, przy czym go postawiłem, jakie zadanie wyznaczyłem. Zatem kto może i zdoła, niechaj się modli, niech pości tyle, ile zdoła, na tyle, na ile mu Duch Święty pozwoli.
Módlcie się, pośćcie na tyle, na ile potraficie. Zechciejcie prosić Ducha Świętego o dary, w tym o dar modlitwy, postu i umartwień. Sami z siebie nic nie możecie, nic nie umiecie, każda umiejętność to dar Trójcy Świętej. Kto z was za dary, które posiada, Bogu dziękuję. Jeżeli ci się, człowiecze, wydaje, że nic nie masz, to masz swoją modlitwę i ofiarę, dar swojego cierpienia, chorób, doświadczeń życiowych. Zechciej mi to wszystko ofiarować do dyspozycji, do Bożego skarbca. Nieraz myślisz, że to jest tyle co nic, marzysz o czymś innym, na przykład o stygmatach, i tym podobne. Ja ci nie daję tego, co chcesz. Co ci się wydaje, że będzie dla ciebie dobre, ja jednak wiem, że to nie jest dla ciebie dobre. Nie ulegaj totalnemu zniechęceniu, zechciej codziennie się modlić, ofiaruj mi wszystko do Bożej dyspozycji, ja wszystko liczę, w swoim czasie dam ci odpowiednią pociechę, lecz nie wtedy, kiedy ty tego chcesz, lecz tylko wtedy, kiedy ci to będzie rzeczywiście niezbędne. Jeżeli oddałeś się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, to o nic się nie martw, bo od ciebie tak mało zależy. Czasem pełnienie swoich prozaicznych obowiązków, opieka nad chorą, niepełnosprawną osobą, to jest twój krzyż, to twoje prawdziwe zadanie na już. Nie buntuj się, lecz bądź mi wierną do końca. Są też osoby, które mają problem ze swoimi kapłanami w parafii. Ja chcę, abyście otoczyli ich swoją modlitwą, postami i ofiarami. Zechciejcie ofiarować ich do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Wam się nieraz wydaje, że jest zły, że to mason, a jest jemu po prostu brak łaski Bożej miłości. Czasem poskutkuje rozmowa z nim, czasem pozostaje wam tylko modlitwa, post i ofiara, a wasza mowa go tylko rozdrażnia. Proście o pomoc i asystencję Ducha Świętego, a pomoc i opiekę z pewnością otrzymacie. Walczcie o Polskę, walcząc chcę, abyście się o nią starali, modlili, pościli, najpierw za waszych kapłanów, biskupów i kardynałów. Jeżeli z waszej strony będzie dostateczna opieka modlitewno-pokutnicza za nich, to cała reszta może być podźwignięta. Nie zniechęcajcie się zbyt łatwo, nie upadajcie na duchu, proście o pomoc i opiekę, a ją z pewnością otrzymacie, choć nie zawsze od razu. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą.
Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, a jestem bardzo spragniony waszej miłości do mnie, lecz jest ktoś, kto wam przeszkadza normalnie żyć i egzystować, to demon. Wbrew pozorom jego działanie za mocno nie przeszkadza, bo gdy nastawiacie się na pełnienie woli Bożej, to jego złe działanie będzie was uświęcać, bo wy zaangażujecie swoje siły i z Bożą pomocą będziecie z nim walczyć i z tym, co on wam proponuje. Demony nie działają siłą, tylko umysłem i pokusami, siłowo dręczą jedynie te dusze, które są wybrane, a ja do nich dopuszczam to doświadczenie, aby mogły przynieść jeszcze więcej chwały Bożej, swoim działaniem i walką. Nie obawiajcie się złych duchów, bo nic wam złego nie uczynią bez mojego pozwolenia. Pośród was są osoby, które czekają na to, że to ja będę za nie żył, działał, funkcjonował, podejmował za nie decyzje. Na początek niech te osoby wszystko uporządkują, wszystko co mogą i co zdołają. Nie będzie zbyt wielu osób, które będą chciały im nieustannie pomagać. Chcę, aby te osoby bardziej uporządkowały swoje życie wewnętrzne. Niech nie proszą te osoby za wiele dla siebie, ale niech regularnie modlą się codziennie, oddając wszystko do Bożej dyspozycji. Módlcie się tyle, ile możecie, ofiarujcie mi wszelkie wasze umartwienia i krzyże, podejmijcie starania, abyście sami mogli zarobić na siebie i na utrzymanie swojej rodziny. Ja was nigdy nie opuszczę, lecz oddalcie od siebie zło, nawet złe myśli. Zechciejcie żyć w czystości, postarajcie się być dobrzy, ja dam wam niezbędną pomoc, abyście mogli ułożyć dobrze swoje życie. Często bywa, że gro waszych niepowodzeń tkwi w podjętych złych decyzjach. Postarajcie się uczynić dobry rachunek sumienia z całego waszego życia, zanotować wasze wszelkie obciążenia i to, co jesteście komuś winni. Zawsze regulujcie to, co was obciąża, postarajcie się naprawić wszelkie zło, którego jesteście przyczyną. Jeżeli trzeba, ponownie się oczyśćcie w sakramencie pokuty, a tam, gdzie to konieczne, podejmujcie decyzję o spowiedzi z całego waszego życia. Podejmujcie właściwe wykonywanie waszych obowiązków stanu, zechciejcie się modlić, pościć, czynić ofiary, umartwiać się, a to wszystko składać do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Bardzo proszę kapłanów i biskupów, aby się opamiętali, by obudzili się z demonicznego letargu. Niech każdy z was znajdzie uczciwie czas i niech uda się przed Najświętszy Sakrament i niech otworzy w pełni przed Trójcą Świętą swoją duszę. Proście dla siebie i innych braci w kapłaństwie i biskupstwie o dary wiary, nadziei i miłości.
Proście Trójcę Świętą przez Maryję o pomoc dla siebie, o światło Ducha Świętego. Pragnę, aby znalazła się też grupka wiernych świeckich, którzy pomogą swoim kapłanom i biskupom swoimi modlitwami, postami i ofiarami. Jeżeli uczynicie ten pierwszy krok, ja sam, Trójca Święta oraz Maryja pomożemy wam uczynić pozostałe kroki. Kto może i zdoła, niechaj zamawia mszę świętą do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Jeżeli podejmiecie swoje właściwe starania, pomożecie uratować wieczność wielu tym, którym bez waszej pomocy i ofiary nie dane byłoby nigdy się zbawić. Otwórzcie na oścież wasze serca i sumienia, niech każdy z was porzuci zło, które czyni, niech się nawróci, bo gdy wkrótce nadejdzie odpowiedni czas, może zginąć wielu, wielu z was. Zastanówcie się dobrze, w jakiej kondycji jest wasze zdrowie duszy. Ja pragnę wam pomóc, wami pokierować, lecz zbyt mocno i intensywnie przywarliście do Ojca wszelkiego kłamstwa i słuchacie Jego zwodniczej mowy. Zadbajcie o czyste myśli, nie myślcie o złu, nie rozważajcie grzechów, oddalcie od siebie te myśli, nie pozwólcie rozwijać się im w waszej głowie. Zadbajcie o wasze słowa, by nigdy nie były wulgarne, rubaszne, ani sprośne, a zwłaszcza kłamliwe i dokuczliwe. Nade wszystko zechciejcie też przebaczyć wszystkim waszym winowajcom, zwłaszcza tym, którzy cokolwiek wam zawinili. Bez przebaczenia dusza tkwi oddana diabłu. Zastanówcie się zatem, jaką decyzję podejmiecie, z kim chcecie kroczyć przez resztę życia. Ja wam pomogę, ale to wy musicie chcieć się zbawić, musicie chcieć wypełniać wolę Bożą. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, o moje stworzenia, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.